Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus przyszedł do swego rodzinnego miasta, a towarzyszyli mu jego uczniowie. Gdy zaś nadszedł szabat, zaczął nauczać w synagodze, a wielu, przysłuchując się, pytało ze zdziwieniem: skąd to u niego i co to za mądrość, która mu jest dana? I takie cuda dzieją się przez jego ręce. Czy nie jest to cieśla, syn Maryi, a brat Jakuba, Józefa, Judy i Szymona? Czyż nie żyją tu u nas także jego siostry? I powątpiewali o nim. A Jezus mówił im: tylko w swojej ojczyźnie, wśród swoich krewnych i w swoim domu może być prorok tak lekceważony. I nie mógł tam zdziałać żadnego cudu, jedynie na kilku chorych położył ręce i uzdrowił ich. Dziwił się też ich niedowiarstwu. Potem obchodził okoliczne wsie i nauczał. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie. Kochani, bardzo ciekawą Ewangelię Bóg nam daje przez ręce naszego całego Kościoła na tą mszę z modlitwą o uzdrowienie. Myślę, że słyszeliście, wiele razy mówiliśmy sobie już o tym, że cała Ewangelia Marka tak naprawdę jest takim tekstem, jest takim wielkim umocnieniem, wyznaniem miłości i podniesieniem na duchu dla każdego chrześcijanina, który jest prześladowany, który czuje się odrzucony, który z powodu wiary w Chrystusa, z powodu tego, że jest chrześcijaninem, jest równocześnie odrzucony i prześladowany. Myślę, że kojarzycie, mówiliśmy sobie o tym nieraz, że Marek decyduje się napisać Ewangelię, spisać to, co święty Piotr w jego, w jego działalności mówi, właśnie w tym momencie na przełomie pięćdziesiątych i sześćdziesiątych lat pierwszego wieku, kiedy chrześcijanie są najbardziej prześladowani w Rzymie.
Wybuchają wręcz mordy. Cesarz Neron jest bardzo okrutny tutaj dla każdego, próbuje też wykorzystać chrześcijan do zakrycia swoich własnych brudnych interesów i próbuje na, na tą sektę, jak ją nazywano wtedy, na nas, zrzucić każdy, każdy grzech, zrzucić każde zło, na przykład podpalenie przedmieść Rzymu. I ma się takie wrażenie, że święty Marek mówi przez to, co doświadcza Jezus, do każdego z nas przez, przez te wszystkie wieki i dzisiaj tak samo, że jeżeli jesteś naprawdę utrudzony, jeżeli jest ci ciężko, jeżeli wiele razy już być może prosiłeś o uzdrowienie, być może niesiesz krzyż, jakiś ciężar, który naprawdę ciebie przygniata, to święty Marek właśnie przez Chrystusa chce ci pokazać, że, że On to wszystko już przeszedł, że wie, jak to zrobić, aby ten krzyż, który nosisz na sobie, nie zniszczył twojego życia. Bo jeżeli jest źle noszony, to niszczy. Krzyż dobrze noszony, krzyż choroby, czy być może rozpadu rodziny, być może krzyż kowida, który wszyscy nie nosimy, dobrze niesiony naprawdę uświęci cię, bo taką ma moc. I chciałbym, żebyśmy dzisiaj naprawdę zwrócili uwagę na to, co Jezus przeżywa właśnie w szóstym rozdziale Ewangelii Marka, kiedy przychodzi do swojego rodzinnego miasta. Moi drodzy, można byłoby to tak podsumować, że główną rzeczą, którą doświadcza Jezus, to jest wyśmianie, to jest jakieś ubliżenie, wyśmianie Go, a drugą taką podstawową rzeczą, którą On tutaj doświadcza i czuje, jest niewiara. Niewiara w moc Boga. Niewiara w to, że Bóg jest potężny, że jest mocny. Niewiara w to, że jest dobry. I jakby efektem końcowym tego, czego doświadcza Jezus od swoich najbliższych, jest to, że związuje mu to wszystko ręce. Wyśmianie, podważenie jego autorytetu i niewiara w Boga, który jest wszechpotężny w swojej miłości, naprawdę potrafi skutecznie zablokować działanie Boga, zwłaszcza w naszym życiu, nawet dzisiaj. I chciałbym, żebyśmy zwrócili na to uwagę. Jezus przychodzi w szabat do synagogi, czyli tak jakby do swojego parafialnego kościoła i naucza. Mówi z tak wielką mocą, że ludzie zaczynają się dziwić.
Na pewno już wielu z nich słyszało o cudach, których dokonał Jezus. Słyszało o tym, że, że Jezus uzdrowił i trędowatego, i teściową Szymona. Już o tym roznoszą się wieści po całej tamtejszej, okrainie, tamtejszej krainie. I co się zaczyna dziać między krewnymi Jezusa, czyli jego kuzynami z Nazaretu i najbliższym otoczeniem, sąsiadami właśnie z tej wioski, w której Chrystus mieszkał aż do trzydziestego roku życia. Zaczynają o nim powątpiewać, tak mówi Marek. I jedni drugich zaczynają umacniać w tym, że jeżeli czegoś, jeżeli on czegoś nie dokona wobec mnie, to znaczy, że to jest wszystko kłamstwo. Przecież my go znamy. Zaczynają się takie podśmiechiwania, można powiedzieć, wobec Jezusa, którego on doświadcza, nawet pewnie słyszy. Nie wiem, czy wy mieliście kiedyś takie, takie różne właśnie sytuacje, które najczęściej zaczynają się w naszym życiu od małego dziecka. Ja na przykład doświadczałem tego już w podstawówce, że śmiano się z mojego nazwiska. No i w momencie, kiedy, prawda, wychodziłem coś robić, coś chciałem zaproponować, to, to odwoływano się do tego, przecież ty się nazywasz Sawiak, co, co dobrego możesz zaproponować? Jest, jest takie coś w nas, że jeżeli nie lubimy jakiejś osoby, jeżeli mamy jakieś wątpliwości wobec niej, to, to zaczynamy ją podkopywać. I tego, tego, tego doświadcza Jezus. I czego doświadcza Jezus? Właśnie w tej synagodze najprawdopodobniej zły duch, pokazując mu to wszystko, mówi: ty nie jesteś Synem Bożym. Uderza w jego własną wiarę, w autorytet, który dał mu sam Bóg. Moi drodzy, i ten, ten autorytet, który Chrystus dostał z racji swojego narodzenia, z tego powodu, że po prostu jest na tym świecie, usłyszał to też przecież przy chrzcie na, w Jordanie, którego udzielił mu Jan Chrzciciel. Ten autorytet jest całe życie w nim podkopywany.
Jezus tego doświadcza. Widzimy to w całej Ewangelii Świętego Marka. Opuszczają go najpierw jego krewni, następnie nie rozumieją go jego własni uczniowie. Jest odrzucony przez arcykapłanów uczonych w piśmie. W pewnym momencie, kiedy Jezus jest na krzyżu, ma wręcz takie uczucie, że być może, być może jego własny ojciec go porzucił. Moi drodzy, i to jest coś, czego doświadcza każdy z nas. Podkopywanie naszego własnego autorytetu, które, które to wiąże każdy dobry czyn, wiąże, wiąże nam ręce do tego, aby nie wierzyć, wiąże nam ręce, aby dokonać jakiegoś dobrego kroku, być może przebaczenia, być może od dawna jest jakoś mi pokazywane, że powinienem komuś przebaczyć, że powinienem do kogoś wyciągnąć rękę, być może zadzwonić w tych, w tych dniach, ale to, co najbardziej nam przeszkadza, to taka niewiara w to, że ja to mogę zrobić, niewiara w mój autorytet, który dany jest mi przez Pana Boga. Moi drodzy, chciałbym wam powiedzieć o tym, co najczęściej zły duch robi, żeby nam ten autorytet poko- pokopać, skrzywić, odebrać. Jest taka, jest taka anegdota, to się wydarzyło na jednej z lekcji religii, którą prowadził mój współbrat jezuita. I on powiedział dzieciom w trzeciej klasie podstawówki, że działanie złego ducha polega na tym, aby najpierw osobę skusić do złego czynu, do grzechu, do upadku, do kłamstwa, do, do zdrady, do niewypełniania swoich obowiązków. Skusi ciebie najpierw do tego, a kiedy upadniesz, idzie z tym na skargę do Pana Boga, idzie z tym do ciebie i pokazuje ci, jak jesteś do bani, jakim jesteś słabym człowiekiem, niegodnym tego, aby Pan Bóg ciebie kochał, szanował, aby szanowali ciebie inni ludzie. I na tej lekcji religii, kiedy mój współbrat powiedział to dzieciom, że, że najpierw diabeł kusi, a potem skarży, to jedno z tych dzieci tak zacisnęło zęby i pięści powiedziało, a to gnojek. Tak jest, moi drodzy, naprawdę tak jest. Nie jest to Nie jest to działanie, które, które nas buduje. Wręcz przeciwnie, każdy z nas, doświadczając tego, traci powoli swój autorytet i traci wiarę w to, że Bóg, który jest bardzo dobry, który kocha mnie bezgranicznie i który ma moc uzdrowić mnie, będzie w ogóle chciał to zrobić. Przestajemy w to wierzyć, jeżeli nasz autorytet jest, jest nam, nam zabrany. Dlatego chciałbym, abyście dzisiaj spojrzeli na Chrystusa, który jest wyśmiany z powodu tego, kim jest. Być może, kiedy mówią o nim, przecież to jest syn cieśli, prawda? Słyszymy w tym jakieś kpienie, jakąś kpinę. Być może macie też takie doświadczenie w życiu, że z powodu zawodu twoich rodziców ktoś z ciebie kpił. Jezus to, co dzisiaj nam pokazuje, że twój autorytet jako dziecka Boga Ojca jest zapisany w niebie, nic tego nie wymaże i do tego zawsze należy się odwoływać. Myślę, że myślę, że bardzo często możemy, możemy po to sięgać, zwłaszcza wtedy, kiedy potrzebujemy Bożej pomocy, ale czujemy, że brakuje nam odwagi, brakuje nam tego autorytetu, który być może jakoś w ostatnim czasie szwankuje, żeby ten autorytet odnowić, wzbudzić. Warto wołać do Chrystusa, warto pójść do spowiedzi, zostawić wszystkie te grzechy, różnego typu słabości i prosić Chrystusa o to, aby odnowił we mnie poczucie godności dziecka Bożego. To jest, to jest tak bardzo ważne, zwłaszcza dzisiaj, kiedy będziemy prosić Chrystusa o uzdrowienie. Myślę, że, myślę, że Jezus nas do tego zaprasza, aby się nie bać, aby pomyśleć sobie, że twój autorytet nie zależy od tego, ile masz dobrych uczynków, nie zależy od tego, ile masz na koncie, ile wnosisz do, do tej kasy rodzinnej. Nie zależy od tego.
Ale zależy od tego, że Bóg ciebie tam już dawno umieścił. Jesteś Jego kochanym dzieckiem i w związku z tym i do tego mamy się odwoływać, kiedy, kiedy potrzebujemy uzdrowienia, kiedy potrzebujemy Jego pomocy. Niech ta, niech ta Ewangelia, niech ta postać Chrystusa dzisiaj wyśmianego i w którego nie wierzono, niech będzie naszym takim przewodnikiem. Niech, niech te krótkie słowo rozbudzi w nas taką wiarę, że ze względu na to, że ja jestem dzieckiem Boga, Bóg chce i może mnie uzdrowić. I dzisiaj o to właśnie prośmy.